Przed nami chwila oddechu od tych bardzo wysokich temperatur. Dagmara Muranowska, witam Państwa i zapraszam na szczegółową prognozę pogody. Nad Polską ulokował się teraz układ wyżowy, który zapewni nam cały czas bardzo pogodne niebo. Natomiast z zachodu zaczną napływać masy nieco chłodniejszego powietrza i tak tej nocy na zachodzie od 10 do 14 stopni, 12-13 stopni w centrum. Cieplej cały czas na wschodzie i południowym wschodzie, tutaj do 17 stopni w Rzeszowie czy w Krakowie i nawet 18 stopni w Katowicach. Natomiast tej nocy nad południową Polską będzie przechodził front atmosferyczny, który, tak jak Państwo widzą, będzie przynosił opady deszczu, a także lokalne burze. Jutro natomiast kontynuację tej wyżowej i bardzo pogodnej aury. W całym kraju praktycznie przez cały dzień będzie dominować słoneczna pogoda. Wyjątkiem będzie południowa część Polski. Tutaj jeszcze spore zachmurzenie, cały czas przelotne opady deszczu i lokalne burze. Tutaj także chłodniej wysoko w górach około 22 stopni. Na przeważającym obszarze kraju od 23 do 24, 25 stopni. Cieplej będzie w okolicach Warszawy, tutaj 26, no i w części południowo-wschodniej cały czas bardzo ciepło do 28 stopni. Spójrzmy teraz na mapy dla naszego województwa. Noc na Kujawach i na Pomorzu także będzie bardzo pogodna, momentami nawet zupełnie bezchmurna. Na termometrach nieco niższe wartości, od 11 do maksymalnie 12-13 stopni w Bydgoszczy. Jutro także w naszym województwie czeka nas bardzo przyjemna i słoneczna niedziela. No i temperatura również będzie komfortowa, przyjemna od 23 stopni w północnej części regionu, przez 24 do 25 stopni we Włocławku. Tutaj będzie jutro najcieplej. Na barometrach natomiast delikatny spadek ciśnienia jutro 1015 hektopaskali. A ja dziękuję Państwu za to spotkanie, życzę udanego wieczoru, do zobaczenia.